Cześć kochani, witam się z Wami w ulubieńcach, aktualnych ulubieńcach, którymi chciałabym się z Wami podzielić i jednocześnie zawrzeć w tych ulubieńcach moją aktualną pielęgnację. Ten film będzie głównie o pielęgnacji, bo z kolorówki mam dosłownie jedną rzecz i jeden zapach do pokazania Wam. Reszta to wszystko pielęgnacja skóry, bo myślę, że jesień jest właśnie takim czasem, kiedy chcemy w szczególny sposób zadbać o naszą skórę po wakacjach, po upałach, po słońcu i doprowadzić ją do normalności, powiedzmy. Jest to czas, kiedy stosuję zwykle kosmetyki z kwasami, kosmetyki z witaminą C, chcę zregenerować tą skórę po lecie. W tym roku będzie to troszkę utrudnione, bo już za miesiąc znowu lecę w ciepłe kraje i znowu będzie słońce, znowu będzie problem, ale staram się zintensyfikować tą pielęgnację w ostatnim czasie, żeby jak najszybciej doprowadzić skórę do dobrego stanu. I pokażę Wam dzisiaj kilka takich kosmetyków, ale ponieważ jest tylko jedna rzecz z kolorówki i jeden zapach, zacznę od tego. Jeśli chodzi o kolorówkę, będzie to paletka cieni Natashy Denony. Natasha Denona niedawno weszła do Sephory w Polsce, można ją dostać zarówno w dużych wymiarach palety, jak i właśnie te maluszki. To jest paleta, która nazywa się Mini Star Palette i są dwie, właśnie ta w ciepłych odcieniach i w odcieniach chłodniejszych. Powiem Wam, że zakochałam się w tych cieniach. Faktycznie jakość cieni Nataszy Denony to jest jakiś inny wymiar. Maty są bardzo kremowe, przepięknie się blendują. No, na powiece dwa ruchy i koniec. Natomiast spektakularnie napigmentowane te cienie błyszczące to jest to, co uwiodło mnie w tej palecie, bo wiadomo, maty dobre są wielu firm, ale takie nieosypujące się, kremowe, błyszczące cienie to jest to. Ten środkowy używany u mnie na co dzień, bardzo często, może Wam tak troszkę zbliżę tą paletkę. Fokus. To jest cień, który używam najczęściej. To jest bardzo ciekawy duochrom, który pod jednym kątem jest taką zielenią właśnie, takim morskim kolorem, pod innym kątem on wpada w taki brąz czekoladowy jak tutaj. A tu mamy typowo oliwkowy kolor, który podkreśli na pewno tęczówkę taką jak moja, czyli zieloną, ale myślę, że na każdym oku taka oliwka cieplutka będzie wyglądać fajnie. Nie jest to paleta droga, ona kosztuje około 100 zł, więc jeszcze powiedzmy ta cena jest do wytrzymania, a nie jest to tania marka. Za tę jakość myślę, że warto. Wszystkie te cienie są dla mnie używalne na co dzień, także jest to paleta jak najbardziej do wykorzystania. Jeśli chodzi o zapach, to będzie to Jo Malone i seria limitowana, więc jeśli jeszcze ją gdzieś dorwiecie, to koniecznie sprawdźcie, jeżeli lubicie takie zapachy szyprowo-orientalne, to jest akurat drzewo cedrowe.
Zapach bardzo nietuzinkowy. Jest to woda kolońska, to nie jest perfuma, więc też troszkę słabsze jest utrzymywanie się wody kolońskiej na skórze niż tradycyjnych perfum. Po prostu jest mniejsze stężenie olejków, substancji zapachowych. Natomiast no, zapach niesamowity, aż muszę. Zapach, w którym zakochałam się już gdzieś w marcu, kwietniu, kiedy byłam w Nowym Jorku i właśnie nim gdzieś tam popsikałam się na ulicach Nowego Jorku w którejś z perfumerii i dowiedziałam się, że jest to seria limitowana właśnie na ten rok. I później, kiedy próbowałam go gdzieś znaleźć i kupić, to już niestety nigdzie nie mogłam go dostać w ostatnim czasie i znalazłam go na lotnisku w Pekinie. W ogóle tego się kompletnie nie spodziewałam, więc jak go zobaczyłam, to go od razu kupiłam. No i tak mi towarzyszy przez ostatni czas, także jeżeli lubicie drzewo cedrowe, takie drzewne, też głębokie nuty, nie do końca damskie, takie wchodzące w męski zapach, to polecam Wam, jeżeli jeszcze gdzieś go dorwiecie, to koniecznie sprawdźcie. No i przechodzimy do pielęgnacji, pielęgnacji twarzy głównie. Jeśli chodzi o jesień, to dla mnie to jest okres złuszczania i nawilżania, więc wokół tego będą się kręcić ci ulubieńcy, wokół tego będzie się kręcić moja pielęgnacja. Pokażę Wam kilka kosmetyków do złuszczania i kilka do nawilżania. Oczywiście kot musiał wejść na pierwszy plan, tak? Pierwsza rzecz to krem. Krem Hello Body Coco Day. Jest to Detox Daily Face Cream, czyli niby detoksyfikujący krem na dzień nawilżający. Powiem Wam, że ta marka pojawiała się już nieraz gdzieś tam w blogosferze, na blogach, vlogach, na Instagramie. Miałam wrażenie, że już jest troszkę przesyt tej marki, tak to odebrałam. Natomiast no, kiedy spróbowałam tego kremu, to zrozumiałam, dlaczego jest wokół tej marki tak głośno. Po pierwsze, ja zawsze patrzę na skład i tutaj skład jest fenomenalny. Naprawdę jest mnóstwo naturalnych rzeczy, nie ma silikonów, nie ma tego wszystkiego, co ma dać takie złudzenie, że krem wygładza i nawilża, a tak naprawdę szkodzi. No bo niestety te silikony w kremach mają zrobić tylko dobre wrażenie, a no dla naszej skóry nie są zbyt korzystne. Tu tego nie ma, skład jest w dużej mierze zupełnie naturalny, a piękny zapach kokosu. To jest pierwsze takie wrażenie, które macie i tak sobie pomyślałam, ok, fajny skład, ładnie pachnie, ale czy ty coś więcej zdziałasz, czy ty coś więcej zrobisz? Faktycznie krem nawilża bardzo głęboko, zostawia długo takie przyjemne uczucie miękkiej skóry, ale jest to krem na dzień i nie ingeruje za bardzo w kolejne warstwy tego, co mamy na twarzy, czyli oczywiście makijaż. Ja nie lubię, kiedy krem na dzień jest zbyt ciężki, nawet jeśli dobrze nawilża, ale rozpuszcza mi podkład, rozpuszcza mi puder, świeci się w ciągu dnia, no to odpada niestety na dzień. Ten krem jest leciutki, przyjemny, no i do tego pięknie pachnie kokosem. Jeżeli lubicie taki powiew wakacji w ciągu dnia, to zdecydowanie polecam. Także Całkiem pozytywne zaskoczenie. Myślę, że z chęcią przetestuję inne produkty tej marki i dam Wam znać, jak mi się sprawdzają. Jeśli mnie obserwujecie na Instagramie, to wiecie, że w ostatnim czasie byłam w Korei Południowej, a Korea słynie z fenomenalnej pielęgnacji twarzy, skóry, ciała i tam naprawdę byłam w niebie pielęgnacji, chodziłam od sklepu do sklepu, tu maseczki, tu kremy, tu peelingi, niesamowite rozwiązania w ogóle, niesamowicie złożona pielęgnacja Koreanek, ale też widoczny efekt na ulicach, kiedy patrzycie na Koreańczyków, na te ich przepiękne, błyszczące, zdrowe skóry, to naprawdę chce się przerzucić na tą pielęgnację koreańską jak najszybciej. No i oczywiście zaopatrzyłam się w wiele produktów, część z nich już przetestowałam, część z nich Wam pokażę, które mnie się sprawdzają i które uznałam za godne polecenia właśnie. Pierwsza rzecz to nie jest rzecz, którą kupiłam w Korei, to jest rzecz, która na moim kanale już pojawiła się dawno temu i jest nawet test tego produktu. Ale przypomnę o nim, bo jest taki czas właśnie jesienny, kiedy złuszczanie, peelingowanie skóry jest szczególnie korzystne, bo chcemy się pozbyć nierówności, grudek, zapchanych porów, niedoskonałości takich pigmentacyjnych, czyli przebarwień słonecznych. I ten peeling jest rewelacyjny. Jest to peeling, który nakładamy w formie żelowej na twarz i w momencie, kiedy zaczynamy masować, to skóra się roluje, schodzi ta wierzchnia warstwa naskórka i naprawdę pozostaje skóra mięciusieńka, złuszczona, taka chłonąca każdą później pielęgnację, którą nałożycie na taką speelingowaną skórę. Jest to Mizon Vita Lemon peelingujący żel. Jest to koreańska marka dostępna w sieci, dostępna w internecie na polskich stronach, bo te kosmetyki, które Wam pokażę, oczywiście muszą być dostępne w Polsce, więc chciałabym, żebyście miały po prostu bez problemu później dostęp. Nie będę pokazywać rzeczy, których nie ma. I właśnie ten peeling bardzo polecam, zwłaszcza jesienią, zimą, kiedy chcecie dogłębnie oczyścić, speelingować twarz. Pozostając w tematyce peelingowania i regulowania łuszczenia się skóry, polecę Wam jeszcze raz tonik, który stosuję teraz jesienią. Jest to znany i lubiany tonik, na pewno kojarzycie, Pixi Glow Tonic. Ja w mojej pielęgnacji jesiennej zdecydowałam się na kwas glikolowy. Dla mnie glikolowy kwas ma najlepsze działanie, największą widzę różnicę właśnie po zastosowaniu tego kwasu. I tutaj w Pixi Glow Tonic mamy 5% kwas glikolowy. Ja go używam i na dzień, i na wieczór. Przecieram wacikiem. On jest bardzo delikatny. 5% stężenie to nie jest jakieś stężenie, które nam wypali dziury w twarzy, zrobi jakieś strupki, poparzenia czy wysuszy bardzo skórę.
Natomiast ten kwas będzie powolutku regulował łuszczenie się naskórka i korygował ewentualne niedoskonałości skóry, więc to jest taka moja baza, taki mój pierwszy krok po oczyszczeniu, speelingowaniu skóry. Mój drugi krok to też kwas glikolowy i jest to taki krem, który z tego co kojarzę wyprodukowano we Włoszech, a firma jest z Florydy w ogóle. Glycolic Formulation Day Therapy Cream. Jest to krem z 15% już kwasem glikolowym, więc stężenie większe i to już czuć na skórze. Kiedy nałożycie ten krem, on tak delikatnie mrowi, coś tam się dzieje. Ja mam dość wrażliwą skórę, więc może osoby ze skórą niewrażliwą nie będą czuły różnicy. Ja czuję takie delikatne gilgotanie tego kremu na twarzy. Natomiast zauważyłam wygładzenie się skóry i rozjaśnienie wszelkich plam słonecznych właśnie po stosowaniu tego kremu i stosuję go teraz codziennie na dzień jako taką pierwszą warstwę na skórze. Staram się zrobić taką intensywną kurację i zdarza mi się też stosować go na noc, także no to jest typowo krem dzienny, ale ja czasem używam takich rzeczy również na noc. Bardzo dobry krem, jeżeli go gdzieś dostaniecie, bo ja przyznam się szczerze, że dostałam go w TK Maxie na dziale z azjatycką pielęgnacją, chociaż on nie jest azjatycki, ale myślę, że jak wpiszecie w internet nazwę, ja oczywiście w opisie na dole wszystkie nazwy napiszę, to być może gdzieś go dostaniecie w sklepie internetowym. Jeśli chodzi o azjatyckie marki, o koreańskie marki, to też moje serce podbiła marka Belief. Nie wiedziałam, że to jest koreańska marka, bardzo długo myślałam, że amerykańska. I to jest akurat krem The True Cream Aqua Bomb. Jeżeli lubicie lekką pielęgnację, jeżeli lubicie na dzień bardzo lekkie formuły i macie na przykład przetłuszczającą się skórę, więc odpadają wszelkie kremowe kremy, to polecam Wam ten krem, bo on jest żelowy. Pokażę Wam, taki lekko niebieskawy i już Wam pokażę na ręce, jak on wygląda. Tak wygląda krem i w momencie rozsmarowywania on się zamienia w taki bardzo przyjemny, kojący żel. Wchłania się praktycznie błyskawicznie, pozostawiając skórę miękką. Ma bardzo przyjemny, taki świeży zapach. Nie przeszkadza on w ciągu dnia, on się gdzieś tam ulatnia, ale pachnie świeżością, pachnie czystością. I właśnie zostawia skórę bardzo przyjemnie nawilżoną, ale bez obciążenia, bez przetłuszczenia, bez świecenia się. Jest to typowa żelowa, taka hialuronowa formuła, także to bardzo polecam i dostaniecie ten krem w Sephorze. I z tej samej marki skusiłam się na Belief Aqua Bomb Sleeping Mask i to jest maska, którą pokochałam za to, że jest nietłusta, więc włosy, wszystko tutaj się nie przykleja do twarzy i nie tłuści. Ja Czasem używam na noc bardzo tłustych formuł, na przykład to masełko z Ritualsa, które Wam pokazywałam w ubiegłym miesiącu, ale no ma to taki minus, że rano włosy są na 100% do mycia, bo się to wszystko tutaj wytłuści od twarzy. Natomiast jak są takie dni, kiedy chcę dać taką ekstra bombę nawilżającą mojej twarzy, ale nie wytłuścić poduszki włosów i wszystkiego wokół, to właśnie sięgam po tę maseczkę. Jest to również Belief, tak jak mówiłam, Aqua Bomb Sleeping Mask i ona również jest w formie żelowej, ale jeszcze bardziej takiej gęstej. Ona jest jak galaretka. Nabieracie palcem i robicie dosłownie dziurę w tej strukturze tutaj w słoiczku i to też jest bardzo wodna taka konsystencja, troszeczkę gęstsza właśnie, bardziej taka galaretkowata, ale na twarzy zachowuje się podobnie jak ten krem. Daje takie mokre nawilżenie, z tym, że to dłużej zostaje na twarzy, to się nie wchłania, to zostawia taką wilgotną twarz, taką naprawdę nawilżoną. Także fajna rzecz, jeżeli nie lubicie tłustych formuł, a chcecie dodać takiego ekstra nawilżenia skórze przez noc właśnie. Rano efekt jest po prostu zdumiewający. Skóra jest taka, jakby ją napompować wodą. Także bardzo serdecznie polecam markę Belief. Te produkty, które przetestowałam, sprawdzają się wyśmienicie. Jesień, zima to oczywiście również witamina C. Chcemy rozjaśniać te przebarwienia słoneczne, chcemy rozjaśniać skórę, chcemy ją rozświetlić, chcemy jej dodać życia i witamina C sprawdza się tutaj znakomicie. Jestem prawie pewna, że ta firma jest dostępna przez internet w Polsce i jest to by wishtrend i jest to witamina, czysta witamina C 21,5%. Jak zobaczyłam to stężenie, to naprawdę byłam zaskoczona, bo wcześniej nie zetknęłam się z żadnym produktem, w którym witamina C byłaby aż tak wysoko stężona. Ja wychodzę z założenia, że jeżeli kosmetyk ma działać, to musi mieć tą witaminę C w wyższym stężeniu, bo inaczej po prostu gdzieś tam się zagubi ta witamina C na pierwszych warstwach naskórka i tam, gdzie ma dotrzeć, to ona nie dotrze. Także sięgnęłam po to serum, nie było ono tanie. Zdecydowałam się też na maseczki w płachcie z tej samej serii. I powiem Wam, że widzę pierwsze efekty. Staram się jako serum pod krem na noc stosować to serum właśnie codziennie i mam takie miejsca, gdzie mam plamy, tutaj ciemną plamę, na nosie mam jedną ciemną plamę i one tak wyskakują, jeśli się opalę i chowają się w ciągu zimy. Staram się je wybielić zupełnie, ale nakładam to serum ogólnie na całą twarz przed kremem i naprawdę widzę pierwsze efekty, także jestem pełna nadziei, że to się będzie tylko polepszać teraz.
Tak wygląda ta buteleczka. Mam nadzieję, że złapiemy fokus. Tak wygląda ta buteleczka, 21,5% witaminy C. Dla mnie bomba. Kiedy moja skóra ma gorszy dzień, troszkę zaczyna się przetłuszczać, to sięgam po preparaty, po maseczki takie glinkowe, które wyciągną to sebum ze skóry. I tutaj zakochałam się w maseczce Innisfree Super Volcanic Pore Clay Mask. Jest to maseczka z wulkaniczną glinką, maseczka gęsta. To Innisfree wypuściło dwie takie maseczki i tam jest razy dwa, czyli ma podwójną dawkę tej glinki z wulkanu. Wygląda dość specyficznie, bo wygląda jak błoto dosłownie. Szare, gęste błoto z takimi drobinkami, ale powiem Wam, że przepięknie wygląda skóra po nałożeniu tej maseczki. Jest wygładzona i właśnie przestaje się tak przetłuszczać, przynajmniej ja widzę taką reakcję mojej skóry, że jest taka troszeczkę wyciszona ta skóra po tej maseczce. Wygładzona, oczyszczone pory, bardzo się z nią polubiłam. I to Innisfree to jest właśnie koreańska marka. Też polecam, bo nie pokazuję Wam wszystkiego, co kupiłam w Korei, ale z wielu tych firm, jak Dr. Jart, którego mogę z całego serca polecić, robi świetne maseczki i ten krem, który Wam w ostatnich ulubieńcach pokazywałam, już nie będę po prostu powtarzać, więc odsyłam Was tam. Bardzo dużo fajnych rzeczy właśnie marki Dr. Jart. I tak samo Innisfree to jest marka, na którą warto zwrócić uwagę i w zależności od Waszych potrzeb, potrzeb Waszej skóry, dobrać sobie taką pielęgnację tej marki, jaka Wam odpowiada. Te dwie marki na pewno mogę Wam polecić. I ostatnia rzecz to jest kosmetyk do pielęgnacji włosów, olejek do pielęgnacji włosów, który jest numerem 1 i bestsellerem w Korei. I tutaj nie wiem, bo nie sprawdziłam, przyznaję się z ręką na sercu, nie wiem, czy dostaniecie go w Europie, w internecie. Mam nadzieję, że tak. To jest jakaś edycja w ogóle limitowana, ale nazwa tego produktu jest taka jak tu na korku. Przepiszę Wam tą nazwę i jeżeli znajdę gdzieś w sieci, to dam od razu link do sklepu, który sprzedaje ten olejek. Wzięłam go wiedząc, że jest bestsellerem w Korei i nie żałuję, bo jest niesamowity. Ja lubiłam gęste produkty, takie bardziej dociążające włosy, a myślę, że ten olejek sprawdzi się też u osób z cienkimi włosami, z włosami przetłuszczającymi się, z włosami, które łatwo obciążyć, bo on jest leciusieńki, on jest bardzo rzadki w ogóle. Po wyciśnięciu na dłoń on się praktycznie leje jak woda i po wsmarowaniu we włosy nie obciąża ich, nie przetłuszcza, ale zostawia je takie gładziusieńkie, błyszczące, Jeżeli macie rozdwojone końcówki, czy takie sianowate te końcówki zniszczone, to on pięknie to wszystko wygładzi i na dodatek pachnie tak, jak pachną włosy z salonu fryzjerskiego prosto. Taki intensywny, luksusowy zapach produktów profesjonalnych do włosów. Także bardzo, bardzo Wam polecam ten olejek do włosów. Jeżeli go zobaczycie, to nie jest spory wydatek, on nie był drogi, a naprawdę rewelacyjnie działa. Także mogę Wam go również serdecznie polecić z tych moich koreańskich perełek. I nie wierzę, ale w 20 minut się zmieściłam, to już wszyscy ulubieńcy. Będę testować więcej na pewno kosmetyków do pielęgnacji twarzy i ciała w najbliższym czasie, więc może niedługo znów podzielę się z Wami moimi odkryciami, bo właśnie zwłaszcza Korea zaopatrzyła mnie w masę różnych ciekawych produktów, które wciąż testuję, sprawdzam i naprawdę no, koreańska pielęgnacja to jest zdecydowanie zupełnie inna półka i tak jak Wam mówię, widać było po Koreańczykach, że ta pielęgnacja naprawdę działa. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Zapraszam Was na kolejne filmy. A jeżeli interesuje Was, no myślę, zwłaszcza tematyka podróżnicza, to zapraszam na mojego Instagrama Veronicas Point. Tam możecie śledzić moje aktualne podróże, bo jest ich sporo i już wkrótce wielka kolejna podróż do Azji, tyle Wam podpowiem. Jednak Azja to jest taki kierunek, w który zapuszczam się najczęściej, ale też tam możecie towarzyszyć mi na co dzień na Insta Stories. Także zapraszam serdecznie na Instagrama i na moje kolejne filmy tutaj na kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!